Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, zajmiemy się dzisiaj pytaniem dotyczącym prokury, które zadała nam pani Estera, nasza użytkowniczka. Pani pyta, czy można uzyskać informacje na temat prokury w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej? Czy żona w ustroju wspólnoty majątkowej może być prokurentem? Jakie działania można pod to podciągnąć, czyli ja rozumiem, jakie, jakie, do jakich, jakie są uprawnienia prokurenta, jakich, do jakich czynności jest on upoważniony. Prokura jest, szanowni Państwo, pełnomocnictwem udzielonym przez przedsiębiorcę podlegającemu, podlegającego obowiązkowi wpisu albo do Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, czyli C I D G, albo do Rejestru Przedsiębiorców K R S u, która obejmuje umocowanie do czynności sądowych i pozasądowych, jakie są związane z prowadzeniem przedsiębior- przedsiębiorstwa. Przed trzydziestego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku prokury mógł udzielić jedynie przedsiębiorca podlegający wpisowi do rejestru przedsiębiorców K R S u, co oznaczało, że osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą czy, czy osoba prowadząca działalność w formie spółki cywilnej, bo takie podlegają wpisowi do C I D G, nie mogła ustanowić prokurenta. Potem się to zmieniło i w tej chwili każdy przedsiębiorca, niezależnie od, od tego wpisowi, do jakiego rejestru podlega, może ustanowić prokurenta. I udzielenie i, wy, i wygaśnięcie prokury należy zgłosić do C I D G albo do K R S u. Prokurę należy ustanowić w formie pisemnej pod rygorem nieważności, przy czym równoważne w skutkach z formą pisemną jest opublikowanie informacji o, pro-, o prokurencie w C I D G. Zgodnie z ustawą o ewidencji działalności gospodarczej, opublikowanie za pośrednictwem systemu teleinformatycznego informacji o prokurencie jest równoznaczne w skutkach z ustawieniem, z ustanowieniem prokury, więc tu mamy taką instytucję prokury elektronicznej. Nie musimy dodatkowo yy, sporządzać, sporządzać pisemnego dokumentu prokury. Wpis jest do K-, do C I D G czy do K R S u jest obowiązkowy, no ale jeśli ten obowiązek nie zostanie spełniony przez, przez przedsiębiorcę, a prokura zostanie w ważny sposób ustanowiona, no to, no to ona pozostaje ważna. Natomiast sam wpis ma oczywiście znaczenie związane z domniemaniem, z różnego rodzaju domniemaniami związanymi z wpisem prokury do rejestru i tym, że to gwarantuje ochronę zaufania uczestników obrotu. Oni, oni mogą się powoływać na prawdziwość danych zamieszczonych w rejestrze. I w C I D G informacja o prokurencie będzie zawierała imię i nazwisko tego prokurenta, numer PESEL, datę urodzenia, takie podstawowe informacje, adres do doręczeń, dane kontaktowe, zakres pełnomocnictwa czy, czy, czy rodzaj i sposób wykonywania prokury. Tak więc takie podstawowe informacje o, o prokurencie powinny się znaleźć w C I D G. Jaka jest różnica między prokurą a zwykłym pełnomocnictwem? No ona sprowadza się, można powiedzieć, do zakresu kompetencji. Prokurent ma zasadniczo znacznie szerszy zakres uprawnień, bo obejmują one wszystkie czynności związane z prowadzeniem przedsiębiorstwa, z zastrzeżeniem takich czynności jak zbycie przedsiębiorstwa, dokonanie czynności praw-, prawnej, na podstawie której następuje oddanie go do czasowego korzystania, zbycie lub obciążenie nieruchomości. W takich przypadkach potrzebne jest pełnomocnictwo do tej określonej czynności. Sama w sobie prokura nie obejmuje tych, tych czynności. No ale wszystkie inne związane z działalnością gospodarczą jak najbardziej, dlatego no jest to szczególne pełnomocnictwo o bardzo szerokim zakresie umocowania. Generalnie można powiedzieć, że związane z bardzo wysokim poziomem zaufania pomiędzy udzielającym, właścicielem, członkiem zarządu, a pro-, prokurentem, ale też z profesjonalizmem tego pro-, prokurenta, no bo on uzyskuje pełnomocnictwo do, do całego wachlarza uprawnień i zwykle musi być odpowiednio przygotowany do jego, do jego wykonania. Kto może być prokurentem? Żona może być jak najbardziej, tę, tę funkcję, tę funkcję pełnić, pełnić. Ustrój majątkowy też nie ma tu znaczenia, czy, czy, czy jest wspólność majątkowa, czy rozdzielność. Prokurentem może być zasadniczo każda osoba fizyczna mająca pełną zdolność do czynności prawnych. Ograniczenia w tym zakresie po stronie współmałżonka mogą wynikać co najwyżej z roli w firmie, czyli prokurentem nie może być żona wspólnika, jeżeli sama jest na przykład wspólnikiem spółki, albo jeżeli jest członkiem zarządu w, w, w spółce, w której miałaby, miałaby zostać prokurentem, no to wtedy oczywiście, oczywiście taka, taka funkcja nie może być pełniona, ale to jakby nie ze względu na status prawno-rodzinny, nie ze względu na status małżonki, ale, ale korpora-, korporacyjny. Prokura, proszę o tym pamiętać, może być w każdej, w każdym czasie odwołana bez, bez żadnych przyczyn, ale trzeba pamiętać o obowiązkach związanych z wykreśleniem w takim, w takiej sytuacji jej z rejestru. No i prokura jako związana bardzo ściśle z osobą prokurenta, z więzią zaufania pomiędzy udzielającym a przyjmującą, przyjmującym prokurę, wygasa też ze śmiercią prokurenta. Także można powiedzieć, że jest to takie najszersze pełnomocnictwo do działania w imieniu przedsiębiorcy. No i ograniczeń, jeśli chodzi o kwestię tego, czy, czy, czy małżonek może tutaj wykonywać tę funkcję, żadnych specjalnych innych niż, niż w innych sytuacjach nie mamy. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.